Wpłata sześć złotych od Karix z Bemowa.
Aha.
Macie chociaż na tego McDonalda mordki, pamiętacie mnie? Zaraz z jakimś żarcikiem wjeżdżam.
O, tak!
Siema, Żarcikowski.
No dawaj, czekamy na twoje żarty. Co to jest?
I want it now. Kanapka. Tu McRoyal.
McRoyal taki, nie?
No. I pachnie jak McRoyal. Welcome.
Piszą, że ciastko jeszcze gorsze, mocniejsze. <laughs> No taki sam kurwa jak w Polsce.
Dobra, kurwa, nie jadę.
Mm. No spokojnie, nie?
Ja jestem spokojna.
Nowa wpłata sześć złotych od R J, co ty gadasz? Normalnie się dogadacie po angielsku, N W M ile koleżanka z wcześniejszego donata mieszka w Holandii, ale Holendrzy bardzo lubią Polaków.
O!
Natalka, do kiedy jesteście w N L?
Y, trzy dni.
Trzy dni.
Nowa wpłata dziesięć złotych od Amsterdamski Wit. Daniel, psujesz zabawę, to ciastko jest bardzo delikatne. Wszystko wpierdala z kropka Z, a małego ciastka nie zjesz?
<laughs>
Ustawiaj cel albo czat spam drobnie.
Nie.
Wszystko zależy od ciastka małego, nie? Na ambicje chcemy wjechać, wiesz.
No pewnie.
Wolałbym cukierki niż ciastko.
Dobra, widzę, widzę.
Nowa wpłata sześć złotych od Nati. Jak mogłaś przez dwa tygodnie nie wystawić faktury, od wystawienia będzie miał trzydzieści dni, więc jakbyś wystawiła po walce,
Ja...
Nie, nie.
to pieniądze byłyby maks za dwa tygodnie. Daniel ma rację.
Czego nie ro... Czego nie rozumiem, że ja...
Ogarnij się, kobieto.
A to nie, no.
Czego nie rozumiem, że nie dostałam danych do faktury?
Nie pytaliśmy.
No i co?
To nic, to nic nie znaczy.
Ja pier...
E, coś chciałem powiedzieć.
Się mam ogarnąć. To na co miałam wystawić tę fakturę? Na, na dupę?
Tyle wpierdala, czeska się boi. <laughs> Teraz będą serdle. Widzę, że same ćpuny na czacie. Nie no, palenie to nie jakieś tam ćpanie tam. Ja nie lubię. Palenia. No.
Nowa wpłata sześć złotych od Piękni i Młodzi. Pozdrówcie Karolinę z Bydgoszczy z Leszczyńskiego. Skończ piłować te paznokcie na tej kanapie.
Pozdrawiamy Karolinę z Bydgoszczy. Kto piłuje paznokcie na kanapie? Pozdrawiamy jeszcze raz.
Nowa wpłata sześć złotych od Amsterdamski Wit. Są jeszcze żelki, co wy na to? Czat spam żelki.
Jezu.